Kiedy grałeś tutaj na Reymonta, to co ci tak przychodzi pierwsze na myśl?
No myślę, że ta ekipa trenera Stolarczyka przede wszystkim, gdzie tutaj naprawdę trener stworzył fajną drużynę, wszyscy się trzymali razem. Zresztą kibice chyba bardzo docenili tę drużynę, bo kiedyś wywiesili transparent drużyna z charakterem i wywiesili nazwiska wszystkich piłkarzy, którzy tam byli, także na pierwszą myśl mam chyba ten widok przed oczami właśnie i gdzieś tam wiadomo, mój debiut tutaj w Ekstraklasie to było też takie spełnienie marzeń dla mnie. Ja zawsze ciepło wspominam Wisłę, bo to bardzo duży klub, spełniłem tutaj swoje marzenia i tak jak mówię, zawsze tutaj będę wracał ciepło wspomnieniami.
Jakiego z meczu się dzisiaj spodziewasz?
Myślę, że otwartego, bo i my, i Wisła gra bardzo ofensywnie, więc mam nadzieję, że to będzie dobry mecz dla kibiców, ale że to jednak my dzisiaj pokonamy Wisłę. Życzę Wiśle awansu oczywiście, życzę Wiśle jak najlepiej, życzę awansu, ale mam nadzieję, że to dzisiaj my pokonamy Wisłę i tam krok po kroczku po prostu będziemy dążyć do tego, żeby awansować do Ekstraklasy.
Wiadomo, życzymy tego, żeby dwie małopolskie drużyny awansowały do Ekstraklasy. Ja myślę, że nam łatwiej będzie bezpośrednio. Już wytłumaczę dlaczego, bo mamy z Ruchem bezpośredni na remis, a bramki mamy o 4 lepsze i z Puszczą mamy lepszy. A Wisła nie ma, więc po co tam się tak szarpać? My awansujemy bezpośrednio, a wy spokojnie z barażu.
Pobyt tutaj na Reymonta, tyle lat byłeś związany z tym klubem, tak naprawdę swoją taką karierę piłkarską też zaczynałeś w piłce nożnej, zaczynałeś tutaj przy Reymonta jeszcze jako trener, później jako prezes, działacz i w ogóle na wszystkich możliwych szczeblach.
Tak. Tak.
Jakie ci emocje dzisiaj towarzyszą?
No właśnie o tym z Alanem też rozmawialiśmy, bo się dzisiaj przypadkowo spotkaliśmy u Barbara, też fajna historia. I rozmawialiśmy troszeczkę o tym, jak to będzie. Tak jeszcze, wiesz, teraz tak już się czuję fajnie, jakby widząc też tyle znajomych twarzy i też tak pozytywnie odbierających, nie? Moją osobę. To jest super.
Na pewno przy hymnie myślę, że będzie tak, że będzie ciężko, nie? Tak myślę, nie? Że jak poleci hymn, to no, myślę, że zaśpiewam normalnie, nie?
Zanucisz?
Tak jak śpiewam. Czasami jestem w Skyboxie na wschodzie u Tomasza, no i tam wtedy zawsze śpiewamy głośno, wspieramy. No dzisiaj pewnie też zaśpiewam, bo jakby to jest jakby dla mnie też wyjątkowa pieśń, no ale no wiadomo, przez później 90 minut to będę skoncentrowany na tym, żeby pomóc też zespołowi. Na tyle, na ile mogę z miejsca, w którym jestem, ale no co, walczymy, nie? Też jakby, no wiadomo, to będzie taki mecz. Mam nadzieję, że to będzie też taki mecz, że to będzie, tak jak nasz trener powiedział, że czeka nas piękny wieczór, nie? I żeby to był piękny wieczór, tak jak hity ostatnio.
Podpisaliście umowę z Fundacją Otwarte Ramię Białej Gwiazdy. To kolejny krok, który pokazuje, że zacieśniacie więzi z tą grupą wiślacką, działającą i w klubie, i przy klubie.
Absolutnie jest to kolejna podpisana przez nas, może nie umowa, ale list intencyjny wyrażający chęć współpracy. Działamy według tego priorytetu, który sobie założyliśmy, że historia jest tym elementem, który jednoczy całą wiślacką społeczność, wszystkie grupy i zorganizowane, i niezorganizowane. No i ten dzisiejszy list jest tego wyrazem. Społeczność Fundacji Otwarte Ramię Białej Gwiazdy to jest niesamowity element tej naszej wiślackiej społeczności. I chcemy z jednej strony to pokazać, oni też piszą piękną kartę w historii Wisły, no i z drugiej strony chcemy też dla tej grupy przygotowywać różne atrakcje czy wydarzenia związane z dziejami Białej Gwiazdy. My chcemy przede wszystkim dokumentować dzieje Wisły Kraków i popularyzować, czyli te dwa działania to są strategiczne dla nas elementy z docelowo Muzeum Wisły Kraków, gdzieś na horyzoncie się jawiącym, ale chcemy już teraz działać na obu tych kierunkach.
Dobra, Pawełku, to Fundacja Otwarte Ramię Białej Gwiazdy podpisała list intencyjny z historią Wisły. Myślę, że to ważne wydarzenie dla obu stron. Jak ty się zapatrujesz na to?
Czujemy, że jest to dla nas ogromne wyróżnienie i powód do dumy, że akurat Stowarzyszenie Historia Wisły tak ciepło o nas myśli i zaprosiła nas do współpracy.
Mikołaj! Numerem trzecim Alberto! Numerem czwartym Boris! Numerem piątym Joseph! Taka zamiennych numerem ósmym Ikpekeme! Numerem dziewiątym Angel!
W Krakowie! Wisełko! Jeszcze raz. O to chodzi!
Jeszcze raz! Lo, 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 lo! Lo, lo, lo! O! Wisełko, gol, jedziemy! Lo, lo, lo! Przerywamy. Jeszcze głośniej! Jeszcze mocniej ma wrócić tutaj! Lo, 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 dawać!
Dawno trenera chyba u nas nie było.
Dawno mnie nie było, szczególnie na stadionie. Byłem zajęty zawodowo i rodzinnie, ale muszę powiedzieć, że ten mecz mi się podoba. Szkoda, że Wisła nie wykorzystała okazji, które miała do strzelenia bramek. Przeciwnik wymagający, Nieciecza gra bardzo agresywnie, gra szybko, szczególnie z kontrataku, ofensywnie. Także no, każdemu się ten mecz podoba. Szkoda, że popełniliśmy błąd przy bramce wyrównującej dla Niecieczy. No ale niestety w piłce nożnej błędy oczywiście nie wolno robić. Dlatego uważam, że Wisła ma lekką przewagę, szczególnie w okazjach do strzelenia bramek. A oprócz tego no, gra Wisła dosyć technicznie, szybko, co jest w futbolu nowoczesnym bardzo, bardzo ważne.
No dzisiaj widać tutaj między kibicami cały czas trener jest rozpoznawalny, robią sobie zdjęcia, biorą autografy. To chyba miłe tak zapisać się w pamięci.
Dla mnie to jest naprawdę wielka satysfakcja. No, to, co ludzie, jaką sympatię mają w stosunku do mojej osoby. Ja oczywiście się odwdzięczam, bo wiadomo, że dużo przeżyłem i dużo radości przeżyłem w tym okresie, jak pracowałem w Wiśle. Także no, z przyjemnością zawsze przychodzę na mecze.
Yes!
Gratuluję wam oczywiście zwycięstwa 3 punktów, naprawdę z ciężkim rywalem, to jest bardzo ważne. Ale najbardziej to gratuluję, a bardziej może dziękuję wam za konsekwencję, za dyscyplinę i za to poświęcenie. To jest naprawdę rzeczy cenniejsze niż wszystko. Gratuluję wam, chylę czoła i...